Wakacje to czas wypoczynku, ale także okazja do podjęcia pracy wakacyjnej. Młodociany to osoba, która ukończyła lat piętnaście, a nie ukończyła osiemnastu. Może być zatrudniona na podstawie umowy w celu przygotowania zawodowego. Po skończeniu lat szesnastu może być zatrudniona na podstawie umowy o pracę, ale tylko przy wykonywaniu prac lekkich. To właśnie dziś na tej drugiej formie zatrudnienia się skupię. Lekkich, czyli jakich? Praca lekka nie może powodować zagrożenia dla życia, zdrowia i rozwoju psychofizycznego pracownika młodocianego. Pracodawca w uzgodnieniu z lekarzem wykonującym zadania służby medycyny pracy sporządza wykaz prac lekkich. Wykaz ten wymaga zatwierdzenia przez Okręgowego Inspektora Pracy. W przepisach znajduje się wykaz prac wzbronionych osobom młodocianym. Rozporządzenie wymienia prace wzbronione takie jak związane z nadmiernym wysiłkiem fizycznym, wymuszoną pozycją ciała, w narażeniu na działanie czynników szkodliwych, na przykład biologicznych. Podkreślenia wymaga fakt, że młodociany nie może sprzedawać alkoholu i wyrobów tytoniowych. Umowa o pracę czy umowa zlecenie? Młodocianego można zatrudnić na podstawie umowy o pracę, jak również w oparciu o umowę cywilnoprawną. Należy także zaznaczyć, że konieczne jest przeprowadzenie wstępnych badań medycyny pracy, jak również przeszkolenie pracownika młodocianego w zakresie bezpieczeństwa i higieny pracy. Jak długo można pracować na wakacjach? Czas pracy młodocianego w okresie ferii letnich i zimowych nie może przekraczać siedmiu godzin na dobę i trzydziestu pięciu w tygodniu. Czas pracy młodocianego do lat szesnastu nie może przekraczać sześciu godzin na dobę. Przy zatrudnianiu pracodawca powinien poprosić młodocianego o zaświadczenie o zatrudnieniu lub o niepozostawaniu w zatrudnieniu, ponieważ limity, o których wspomniałam wcześniej, obowiązują łącznie u wszystkich pracodawców. Młodocianego nie można zatrudniać w godzinach nadliczbowych i w porze nocnej, która wypada między godziną dwudziestą drugą a szóstą rano. Pracownikowi młodocianemu przysługuje przerwa od pracy, która trwa nie mniej niż czternaście godzin. Młodocianemu w każdym tygodniu pracy przysługuje nieprzerwany czterdziestoośmiogodzinny odpoczynek, który powinien obejmować niedzielę. Ile można zarobić w wakacje? Przy zatrudnianiu do prac lekkich młodocianemu przysługuje takie samo wynagrodzenie jak pracownikowi pełnoletniemu. Na dzień dzisiejszy stawka ta wynosi trzy tysiące dziesięć złotych brutto przy zatrudnieniu na cały etat, natomiast minimalna stawka godzinowa przy umowie zlecenie to dziewiętnaście siedemdziesiąt brutto. Pracodawca, który narusza przepisy o zatrudnianiu osób młodocianych, podlega karze grzywny od tysiąca do trzydziestu tysięcy złotych. Więcej informacji, w tym również jak zgłaszać nadużycia, znajdziecie Państwo na stronie internetowej Państwowej Inspekcji Pracy. Zapraszam do czytania i oglądania. Paulina Kosieradzka.